No cześć kochani, robimy sobie czytanko tygodniowe. Karty są przepiękne. Patrzcie. Dwójeczka kieliszków, tak wygląda. Ciro Marchetti je zrobił. No geniusz, no geniusz, nie chłop, słuchajcie, no ja nie wiem.
Szkoda.
Czyli siedzi sobie Franek gdzieś tam pod drzewem w lesie i lamentuje. I dlaczego zerwałem? Och, w ogóle może trzeba było naprawiać.
A może szkoda?
Jeżeli chodzi o pieniądze i pracę, ja nie wiem, bo tu jest pokazane, żeby nie poskąpić. Tam w związkach jest pokazane wydaj pieniądze, a tutaj w pieniądzach jest pokazane, żeby nie poskąpić.
Kochani,
Może, ale, ale męcizna konkretny jest, no to nie powiem, nie powiem, tylko że być może w pracy jest konkretny, bardzo konkretny, bardzo zmotywowany. Możecie to być wy tym męcizną, <laughs> żartuję, dziewczyny, wy możecie być normalnym człowiekiem, nie musicie być męcizną.
tak się nazywają, ale zmotywacja
No te, co się jak się buduje, się wylewa, te takie, kurde, fundamenty, no, powinnam pokazać takie konkretne, takie, że tu się dzieje w ogóle zbudowane i stoi fundament, tak. Proszę wyrzucić brudne myśli z głowy. Fundament stoi. No to właśnie tak się tu chwieje trochę, tak? Ja nie bardzo.
wam to.
Słuchajcie, weźmy, przestańmy.
Miśki,
Proszę bardzo. Niech wszyscy pozaczynają wszystko. Jezu, odwrotnie. Niech wszyscy pokończą. Patrzcie, jak powiedziałam. No, nie o to mi chodziło.
cywilizacji. Niech wszyscy poko...
No wiadomo, dlaczego nie robić seksu w pierwszym tygodniu od poznania się. No, no misiaczki. No to musielibyście nie gadać ze mną, tylko z jakąś babą bardziej taką liberalną, która uważa, że na pierwszej randce można się ten tam, no. Jezu, patrzcie, ale jakby były takie jakieś bardziej eleganckie słowa. Oddać pasji fizycznej. No, żeby to tak pięknie powiedzieć, jak dama, a nie jakieś dziwne babsko, które dziwnymi słowami rzuca na lewo i prawo, rany boskie. Co się dzieje dzisiaj ze mną? Okej, dobra, to tyle w temacie edukacji seksualnej. No. Kochani, rany bościu. Miśki! A jak będę robić z tego trailer, to <laughs> będą jajka. Będą jajka. Dobra, dobra. Lecimy dalej.
Mieli. Kochani,
Miśki, to już nie te czasy, to wiecie, o co chodzi. Dzieci, dzieci teraz to, to potrzebują więcej odpoczynku. Przed na przykład tabletem, przed telewizorem. No, no. Dobra, nie, dygresyjka zupełnie z dupy. Lecimy, bo ja tu dopiero drugi znak zrobiłam, a coś już mi się chlapie.
kochani,
Jeszcze jak nie daj Boże chlapnę coś zaraz. A chlapnę se herbatki. Mam jaśminówkę, słuchajcie. No nie powiem, szykujcie wyprawkę, czy kupujcie wózek, bo chyba się takich rzeczy przed urodzeniem dziecka za bardzo, chociaż ja kupiłam chyba, ja chyba miałam wózek. Miałam i nosidełko miałam, jakieś pieluszki nawet.
dzieci, ale to
I to będzie taka dzidzia, która was potwornie uraduje. No, po, no w, znaczy w cudzysłowie, no bo to jest głupie słowo do użycia do dzidzi, ale no strasznie was ucieszy. No strasznie. Też głupie słowo. Strasznie. Bardzo.
Szaleńczo. A, też nie do końca. Patrzcie, jakie mamy dziwne słowa w języku polskim. A, tak nie do końca, nie do końca. Tutaj pasują do dzidzi. Kochani, no z gwiazdą i, i z kartą nowego początku, no to żyć nie umierać.
W każdym razie,
Kochani,
jeżeli by to był
bardzo ciekawe karty na ten tydzień. W ogóle co to taki tydzień dobry? Kurde. Jeszcze nikt nie miał złych kart. O Jezu, odpukać. Czekajcie. No.
bezpieczeństwo.
Ja nie powiem.
Słuchajcie,
Oni chcą do was iść. Ja nie mogę powiedzieć, że nie, że to takie jakieś nie wiadomo. Nie, oni chcą. Oni rzeczywiście chcą z wami coś robić. Ale kurde, z takim, to, to taki ślimak, to ja nie wiem, czy za trzy lata dojdzie do was, w sensie z konkretem, no bo tam powiedzmy dzisiaj przyjdzie z... No. No wiecie z czym. No ja już nie chcę mówić, że z pałką, dlatego że to tak, no za dużo tych pałek fiurka wszędzie i, i tak dalej. Wy sobie pomyślicie, że ja w ogóle to tylko o tym gadam. Nie, nie tylko o tym, proszę. Tu jakby ktoś nie wiedział, to również gadam o ślimaku. Owszem, jest ślimak, bardzo wolno idzie do was, może kiedyś dojdzie, ja wam tego życzę. Jeżeli to jest... Raczej bym mówiła do dziewczyn, ale dobra, nieważna płeć, dobra, miśki, nie, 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 aż tak się nie wczuwajcie, bo potem do mnie piszecie i a jak to, a dla chłopaków nic nie ma, no a, a dla kogo to jest? No to, że ja mówię do dziewczyn, dlatego że dziewięćdziesiąt procent oglądających to są dziewczyny, no i tylko dlatego. Ja mówię bardziej do dziewczyn, ale równie dobrze to może być o chłopaku. A jak mówię o lovelasach, chłopaki, to być może mówię o was. Otworzyć oczy, popatrzeć do lustra i zobaczyć, czy nie jesteście lovelasem. No i przestać pieprzyć. Dosłownie i w przenośni.
może odejść.
Za dużo ludzi, ale jakieś odchodzenie przy tym.
Kochani,
Albo problemy z ludźmi, na przykład w pracy, nie możecie się dogadać, wredna baba w pracy. No, pies jej mordę lizał, miśki. W ogóle co się będziecie przejmować wredną babą? Ale w razie siedzi w tej głowie i cały czas myśli o powrocie, pojednaniu, porozumieniu, połączeniu, romansie, seksie. Tu chodzi o jakąś, dla niektórych, nie dla wszystkich, ale dla niektórych z was chodzi o osobę, z którą macie połączenie bardzo takie duchowe.
wiecie co?
Ten, kto tak siedzi i myśli o tym jakimś pojednaniu, powrocie, ni cholery nie wie, jak to zrobić.
Ma zrobić.
Ale siedzi i myśli, ja pierdzielę. Miśki, co to jest? Rany bościu, człowieku, weź, że ci się kurna rusz, a nie jakieś takie dziwne, nie? No, weźcie mu powiedzcie lub jej, żeby się ruszyli, kurde. Ja nie lubię, jak mi się pojawiają y, jakieś takie przecieki typu bliźniaczy płomień, jakaś bratnia dusza łały i w ogóle, dlatego że ja sobie zdaję sprawę z tego, że to nie jest do większości, tylko do jakiegoś małego, ale ja przecież ja mówię nieraz rzeczy, które mówię do być może jednej osoby.
Jak że jeżeli
Czemu ja do chłopaków mówię? Jezus Maria, dziewczyny, ja nie wiem, czemu ja mówię do chłopaków. Co się w ogóle, tylko na byczulisiu mi się coś takiego włączyło. Pewnie dużo byczulisiów chłopaków ogląda i dlatego coś takiego jest.
i prezentami, dobra.
Nawet uważajcie, bo jest pokazane, żeby jakoś przyoszczędzić, na, <laughs> zaoszczędzić na babie. O Boże. Dobra.